Cześć, witam Was bardzo serdecznie, ja jestem Vinci, a to mój nowy, kolejny poradnik origami. Dzisiaj pokażę Wam, jak zrobić taką kręcącą się zabawkę. I można tak kręcić w nieskończoność. Zapraszam na poradnik. Do zrobienia takiej zabawki będziemy potrzebowali trzech takich samych kwadratowych kartek, ponieważ jest to origami modułowe. Ja mam kartki o wymiarach dwadzieścia na dwadzieścia centymetrów. Naszą kartkę na początku zginamy na pół w jedną stronę. Odginamy i teraz przykładamy tą oraz tą krawędź do środkowej linii zgięcia, którą przed chwilą wykonaliśmy. Teraz, nie odginając, przekręcamy sobie w tą stronę i przykładamy tą krawędź do tej krawędzi. Odginamy i następnie przykładamy tą oraz tą krawędź do środkowej linii zgięcia, którą przed chwilą wykonaliśmy. Odginamy i następnie będziemy musieli wykonać pewne zgięcia. Otóż między dwoma tutaj tymi kwadratami będziemy musieli zrobić przekątne, czyli od tego punktu do tego punktu trzeba zrobić przekątną. Tak samo od tego punktu do tego punktu trzeba zrobić przekątną. I tutaj z tą parą kwadratów robimy dokładnie to samo. Z tą parą kwadratów robimy też dokładnie to samo. I z tą parą kwadratów też dokładnie to samo. Więc żeby nie robić tego pojedynczo, no to zaczniemy sobie właśnie od tej tutaj tego zgięcia, czyli między tym a tym punktem zaginamy sobie naszą kartkę w taki sposób.
Odginamy i mamy tutaj właśnie jedną przekątną tych dwóch kwadratów. Teraz zrobimy przekątną tych oraz tych razem, czyli wykonujemy zgięcie od tego punktu do tego tutaj punktu. Odginamy. Tak to powinno wyglądać. No i teraz ostatnia przekątna w tą stronę, czyli od tego tutaj punktu do tego tutaj punktu. Odginamy. I tak to powinno wyglądać w tej chwili. Zaraz będziemy robić przekątne w drugą stronę, czyli dokładnie tak samo, tylko w drugą stronę. Na początku między tym a tym punktem przekątna. Odginamy. No i teraz między tym a tym punktem przekątna. Odginamy. I robimy jeszcze ostatnią między tym a tym punktem. I odginamy. I praktycznie rzecz biorąc, to tyle. Robimy tak samo z pozostałymi dwoma kartkami. Kiedy już poskładamy sobie nasze moduły, możemy zacząć je łączyć z sobą. Jest to bardzo proste, a więc na początku bierzemy dwa moduły i cała filozofia łączenia polega na tym, żeby połowę tego modułu, czyli tą część, wsadzić do tego modułu. A mianowicie, czyli po prostu tutaj pod tą warstwę wkładamy nasz moduł, wyrównujemy, żeby był równiutko i tutaj z drugiej strony podnosimy ten element i chowamy do środeczka.
Można jeszcze tak zagiąć, żeby one były tak razem połączone. Tutaj też. No i tutaj też. No i teraz bierzemy kolejny, czyli zielony w moim przypadku, i zielony wkładam tutaj do żółtego pod tą warstwę z jednej, jak i z drugiej strony. No i wyrównuję, żeby było wszystko równiutko. O, nam się troszkę czerwony wysunął, ale to nic. O, to poprawić to jest chwila, moment. O, i już wszystko jest równiutko. Ten zielony też można tutaj zagiąć. Na końcu, żeby się nam nic nie rozpadło. I w taki sposób powinny być połączone, czyli każdy włożony do połowy każdego. No i musimy je po prostu złączyć jeszcze razem. Czyli w moim przypadku muszę czerwony, ten element, włożyć tutaj do tego zielonego pod spód. Czyli muszę to z sobą połączyć w taki sposób. Jak widzicie, wkładam czerwony do zielonego. Tak samo do połowy. Tak, ale żeby właśnie to nam fajnie weszło, to najlepiej właśnie oby, obydwa razem chować w taki sposób i powoli je wsuwać aż do samego końca. No i teraz można sprawdzić, czy wszystkie są równo powkładane. Jeżeli tak, no to jeszcze jak mamy tutaj te poziome linie, to sobie je tak jakby wzmacniamy wszystkich stron. I teraz stawiamy y, naszą zabawkę w ten sposób. I jak macie na górze te tutaj zagięcia, z drugiej strony są dokładnie takie same, więc bez różnicy, którą stronę postawimy, no to wginamy je do środka w ten oto sposób. Jeden, drugi i trzeci.
Wszystko wzdłuż linii, które mamy już zrobione. I teraz tak to w ogóle wygląda. Z spodu tak, z góry tak. I teraz z wszystkich trzech stron naraz musimy wepchać te rożki do środka. Wszystko według linii, które już mamy zagięte. Także uważajcie. Powolutku wkładamy do środka. Jak widzicie, zagięło nam się wzdłuż kolejnych linii. Pokażę jeszcze raz, było tak. Wginamy do środka, czyli zagina się wzdłuż tych linii. O, jak widzicie. I teraz trzymamy cały czas, bo to nam się otworzy. I teraz powtarzamy tą sytuację, czyli te same rożki wkładamy jeszcze raz do środka i kartka zagnie nam się wzdłuż kolejnej linii. Powolutku. O. Jak widzicie, tak to powinno wyglądać. Tutaj musimy sobie wyrównać, żeby były takie oto figury. I teraz odwracamy na drugą stronę. I te tutaj elementy również wginamy no, tak do środka, jak robiliśmy to na początku. Wszystko wzdłuż linii, które są już zagięte. Odwracamy z powrotem na tą stronę i znowu wginamy trzy rożki do środka. Tadam! I praktycznie rzecz ujmując, nasza zabawka jest gotowa. Można nią kręcić w taki sposób w nieskończoność. Pamiętajcie, że na początku ona musi się troszkę wyrobić, te, te zgięcia muszą sobie tutaj właśnie troszkę popracować, żeby się później lepiej zaginały i wszystko fajnie chodziło. I to tyle. Bardzo dziękuję Wam za oglądnięcie mojego poradnika.